Pomysł, który zrodził się przed 15 laty, aby ten konkurs zacząć organizować, moim zdaniem był strzałem w dziesiątkę, bo na estetykę i wizerunek naszej gminy wpływa również to, co robią samorządy wiejskie, czyli sołtysi, rady sołeckie oraz to, co robią sami mieszkańcy. Dzięki temu konkursowi jesteśmy w stanie docenić te wysiłki, nagrodzić najlepszych, a także zmotywować pozostałych do dostosowania się do tych takich wyzwań, które czynią sąsiedzi. I myślę, że może bardziej tak byśmy podsumowali całe te 15 lat, bo na przestrzeni tych 15 lat zgłoszonych zostało prawie 500 zagród z naszego terenu, z czego prawie połowa została nagrodzonych. Również jeżeli chodzi o wsie, to na 23 wsie, które mamy na terenie, przeważnie prawie wszystkie przystępują do tego konkursu. Nawet jeżeli nie uzyskują nagrody, to wyróżnieniem jest zawsze jakaś pomoc materialna, która służy wyposażeniu świetlicy wiejskiej czy usytuowaniu czegoś ciekawego na terenie danej miejscowości. W tym roku komisja konkursowa po objazdach, po debatach zdecydowała, że najładniejszą wsią 2010 roku jest Kębłowo. No i rzeczywiście w tej miejscowości sporo się zrobiło przez te 20 lat, ale również sporo zrobili mieszkańcy. Wiele organizacji, które działają na tym terenie, spowodowały, że te wszystkie działania zazębiały się ze sobą. No i myślę, że to spowodowało, że w ocenie komisji taka decyzja została podjęta. Oprócz tego oczywiście przyznaliśmy szereg nagród indywidualnych dla zagród rolniczych i nierolniczych. One są tutaj udokumentowane na tych zdjęciach i myślę, że to, że jesteśmy postrzegani przez przyjezdnych, zarówno gości i turystów, jako bardzo ładne miasto, bardzo ładna gmina, to również jest zasługa mieszkańców, którzy, jak widzimy na tych fotografiach, dbają nie tylko o swoją posesję, ale również o swoją miejscowość.
Kto wchodził w skład komisji?
Komisja jest, bym powiedział, od lat prawie w niezmiennym składzie. Przewodniczącym od lat jest pan Jan Słomiński, mój poprzednik, który doskonale orientuje się w sprawach samorządu, ale również zna poszczególne miejscowości. Przez lata był kierownikiem terenowego zespołu usług projektowych. Jest w stanie, myślę, że również ocenić pewne rozwiązania i budowlane, i architektoniczne.
Natomiast w skład komisji wchodzą przedstawiciele i tutaj naszego urzędu, i poszczególnych jednostek organizacyjnych, takich jak Dom Kultury, Straż Miejska. Organizujemy zresztą ten konkurs również z Wojewódzkim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego, również przedstawiciele tej organizacji wchodzą do tego składu, przedstawiciele strażaków, bo nie tylko, że tak powiem, oceniamy estetykę i wygląd. Również zwracamy uwagę na to, czy przestrzegane są określone zasady prawa budowlanego, ochrony środowiska. Patrzymy, jak jest rozwiązana sprawa chociażby tutaj zagospodarowania ścieków, odpadów i po to są te przedstawiciele tych wszystkich instytucji, aby wydać zawsze jak najbardziej obiektywną ocenę. Gdybyśmy tak porównywali właśnie tą ocenę sprzed 15 lat i tą obecną, to widać gołym okiem, jak co roku zmieniały się poszczególne miejscowości. Można powiedzieć, na dzień dzisiejszy ten obraz, który widzimy, no jest nie do porównania z tym sprzed 15 lat. Zmieniło się wszystko, zmieniła się Polska, nasza gmina, wsie i również posesje, z czego się bardzo cieszymy, bo zmiana jest oczywiście pozytywna, na lepsze oczywiście.
Czy w tej edycji była jakaś zagroda, która zaskoczyła komisję?
Każda nieruchomość, każda zagroda ma swój jakiś specyficzny, niepowtarzalny charakter. Mało jest chyba takich posesji, gdzie uzyskany efekt, uzyskany wygląd został osiągnięty poprzez zlecenie czegoś profesjonalnej firmie. Na ogół to jest praca właścicieli, mieszkańców danej posesji, a wiadomo, że każdy podchodzi trochę inaczej i dlatego są one tak inne od siebie, tak indywidualne, tak ładne. Niekiedy pomysły, które oglądamy, nawet podpowiadamy komuś tam do skopiowania czy do zaadoptowania w swoim otoczeniu. I myślę, że gdyby z tych zdjęć wydać coś w rodzaju takiego poradnika, jak można zagospodarować zagrodę na wsi, to cieszyłoby się takie wydawnictwo dużą popularnością.